On po cięciu po prostu to się nas zaskoczyło, bo nie możemy na to nic poradzić. Po prostu tak jest, każdy ma, ma problemy. No ja mam akurat z braćmi, ale okej.
<laughs> Oni dają, oni dają ci kontakt do fany moment.
Bardzo.
Ja tak nie mam.
No to co spraw, żeby chodzili. Będziesz mieć...
Ja nie mam starszego brata.
Ale masz młodszych.
No młodszych, ale oni nie dają takie nie.
Daj im TikToka i by im robili ci content.
I po drugie ja nagrywam zawsze po dwudziestej drugiej filmiki.
No to ma coś tam.
To jest czas.
No.
Jaki czas?
Wolę sobie mieć spokojnie wieczór.
E, dajcie jeszcze.
Wolę mieć
Która godzina?
dwudziesta druga jedenaście.
Eee, dzisiaj będzie.
Ja po prostu wolę mieć czas, nie? Żeby mieć po prostu po dwudziestej drugiej czas, żeby nikt mi nie przeszkadzał. Wiesz, o co chodzi.
No.
To mieć ciszę.
No ogólnie to będzie timelapse, ale no, tak e, będzie na będziemy sobie tutaj gadać po prostu, by wam się nie nudziło. O, żeby nie zapomnieliście, jak wasz jeden z, z ulubieńszych youtuberów Ru, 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 N, L, jak sobie gadają na bardzo różne tematy, ale nie oczywiście związane z rzeczami niedorzecznymi na YouTube'a, a był taki kanał, który miał najdłuższy filmik, który miał pięćset godzin, co śmieszniejsze, takiej ciekawostka, czy tam osiemset, i po prostu rzeczy, czy niedozwolone, których wolę nie wymienić, żeby nie stracić kanału mojego świetnego. O, co? No każdy może się domyślać. Niech sobie każdy zobaczy. I wam powiem, wiem, co stracił kanał.
A tak co teraz tak patrzę, bo tylko mam jesień. pięćdziesiąt trzy tysiące.
No masz październik, no co, co się dziwisz?
Nie wiem, na pewno my w październiku nie nagrywamy, nie? Co najmniej.
Nagrywamy trzy miesiące wcześniej.
No.
Co? A, no.
Kwietnień, wrzesień, październik, no.
No, co najmniej będzie w kolejnym odcinku sprzedaż, sprzedaż ciągnika, no bo, bo, bo jeszcze nie powiem wam jakiego, no bo to będzie niespodzianka.
Odcinku.
Muszę się naradzić i jest z Ksifotem, no bo Ksifotem też, że też trochę mam przegrane we farminga i po prostu
Mm, mam trochę.
teraz. No, nie wiem ile, ale ja mam ze sto ileś godzin.
Podobnie. Ja mam około dwa tygodnie.
Abyś, a ty byś, byś pokonał to w dwa tygodnie czterysta tysięcy
E, co?
godzin przegranych.
Ogólnie mam dwa tygodnie, jakby grał dwa tygodnie, a wygrałem już pa parę miesięcy.
To mój brat w dwa tygodnie już, już miał dwieście tysięcy przegrane. Więc
No co najmniej ja mam... Mam przegrane sto ileś godzin. Mam się na... wyświetlić teraz na ekranie. Jak teraz ja stoję na sobie, jak ja sobie oram i teraz sobie patrzę na pracownika cały czas. Nie wiem po co, ale tu oczywiście na kolejny odcinek będzie zaplanowane. No bo już mam sobie mniej więcej coś tam już rozpisuję sobie w głowie. Będą chyba... Czekać co będzie, mogę. No, no. Jak myślicie, co by... Możecie napisać co najmniej w komentarzu. I dawać tematy. Oczywiście się każdy może dać. Na przykład taki też kawałek. Też może dać.
mm, tak.
Nikomu nie zabraniam. Jak ktoś ma bardzo ciekawy temat i chcesz zobaczyć, jak my na niego się wypowiemy, czy ja, albo ja sam, albo ja z Ksifotem, albo ja a z Pacmanem, albo ja z Kawajkiem, albo my wszyscy cztery.
No.
My wszyscy cztery.
Możecie pisać e, po prostu tu jak takie mam. Wiem, że pożyczę od jednego kanału, ale jak chcecie pytanie, to to piszcie po prostu w kwadratowym nawiasie nawias S P na zakończenie nawiasu. Było jako pytanie, a nie. No P jak y, k, pytanie, czyli że po prostu odpowiadam w komentarzu i odpowiadam. Na, po prostu napiszę. A, a temat to to, to, to nawias, otwarcie nawiasu, U, U T, zakończenie nawiasu i wszystko, i wszystko oczywiście się takie dosyć, a i jak coś będzie po prostu nie, coś, co po prostu nam nie przypadnie do gustu, no coś, co nam nie będzie się podobać, znaczy, a się po prostu nie będziemy, no bo będziemy odpowiadać na przykład ile na przykład moja mama lat, no bo to po co to macie mi wiedzieć?
No.
To darujcie sobie takie pytania, no bo, bo i tak nie odpowiem.
Bardziej na temat kanału. No nie wiem, temat kanału i tak dalej. Jakieś pytania.
Na przykład e, jakieś filmy, no bo też mam już sobie z jakieś pół...
Albo by coś, może tak, że jakbyście chcieli może kimś zobaczyć tego.
No, to coś takiego też.
Nie wiem. Yy, yy, w następnym odcinku na przykład niech będzie farming, albo nie wiem, Roblox, czegoś tam. Zależy cokolwiek.
Albo na przykład z, z jakimś youtuberem.
O, albo z jakimś youtuberem.
Ej, możecie na przykład napisać ziemniaka, spróbowałem by się zapytać, czy, czy by nie nagrał ze mną.
Dobrze. A, to już od was zależy, byście chcieli. Jaki odcinek? Tak.
Um, napisać można, ja spróbuję. Nie. Jak się nie uda, to to sorry, nie? Nie na mnie zależy, czy, czy po prostu na przykład taki youtuber by,
No, wiadomo, wiadomo.
by, wiecie, no takim moim małym marzeniem to, to jest, żeby po prostu, żeby mnie Kiki Światło pozdrowił, to bym, mm, spróbujcie, gdyby do niego to dotarło, to to było moje małe marzenie. Możecie moje małe marzenie spełnić. Bardzo bym wdzięczny, jakby dotarło do, do tego youtubera.
Jadymy na kur...
Ktoś chyba lubi Tumir. Um, aha, kolejne brulacja. No bo nie chcę dostać dostać e, praw autorskich, ale przez to by na pewno mi obniżył YouTube.
Już się uspokoję. Ta muzyka nie ma praw autorskich.
Co? A. No i tak będzie nasza piosenka.
Ale zostaw to na odcinku, proszę cię.
Nie no, proszę.
Tylko weź... Ale zostawić to na odcinku, tylko już to kurwy.
Gdzie jesteś?
Ja.
Patryk?
Ja jestem w sklepie. Gdzie...
To wyjdź ze sklep. Tylko że dalej są sklep na
Em, jakby wy się zastanawialiście?
Co ty odwaliłeś?
Jakby się zastanawialiście, co, o czym oni gadają, to to po prostu u nas to wygląda tak, że na przykład ja daję im live'a na Discordzie, D C oczywiście w link w opisie. Się? Po prostu um, komentują moją rozgrywkę.
No.
E, inaczej, wy jesteście, wy wszyscy z, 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 z Tifotem i ze Skewajkiem i wy wszyscy widzowie jesteście jakby, wyobraźcie sobie, że jesteście jakby na Discordzie, gdzie? Jakby, nie? Sobie po prostu możecie komentować. Coś takiego.
No to, to tak mniej więcej wygląda.
Tak, tak, tak jakbyście byli na żywo. Jak, jak ten streamer ma na przykład jakąś grę i wy tam komentujecie.
No. Sobie wyobraźcie.
To na przykładzie właśnie.
No.
Możecie pisać na przykład yy, takie coś, bo takie najciekawsze takie komentarze odnośnie to to zarobią. Mamy takie jest mi z całego miesiąca coś wygrają. No to się opłaca, co najmniej mniej ej, bardzo pisać. No na przykład może to być nawet dwadzieścia P S C albo czterysta Robux, które jest warte teraz za prawie trzydzieści złotych, no to no kawałek na pewno byś chciałby no, takie czterysta Robux wygrać.
Tak, ja bym zawsze sobie to przeznaczył na koszulkę.
A nawet czasami może być być coś nawet w odcinku. Wy, y, to tylko zależy, że jak nam będzie to, jak mi to będzie pasować z, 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 a, z komentar, komentar, moment, komentatorami.
Tak.
I no dzisiaj akurat będzie taki Trochę dłuższe, nie, to będzie przecież wszystko w tym lapsie. Ale to będzie nas słuchać. Na przykład. To ja sobie, no, ja sobie tak porem gadamy. No ja jestem chyba taki jedyny na całym farmingowym scenie, który sobie tak po prostu gada. Doceńcie to, że jestem chyba jeden z jedynych, który po prostu tak grają i gada z kolegami. I po prostu sobie uczy się się YouTube'a. Doceńcie to. O, po rowerze przejedziemy. No nie mogę przejechać.
Po rowerze.
Ale mogę zaorać.
Co, co, co ten rower ci zrobił?
Wszystko zgniatamy. No. Takiego czegoś na, nawet nie ma w Mafia Solid, a, a na pewno wiem, że na pewno no ktoś się może tu kiedyś trafić. Czy który ogląda Mafia Solid. No to to tam też jest śmiesznie. Oglądam też. Bardzo po, pozdrawiam. A, a, a czegoś takiego nie robię, że na przykład gniotą pługiem rower go krzywiam. No to to nie będę wam więcej widzowie czasu zajmować.
Chyba.
Możecie sobie pogadać z mamą, przejść na spacer, pobawić się zwierzątkiem, wyczyścić stanowisko na przykład, powybierać rzeczy do stanowiska. No, nie zajmuję wam czasu, albo przejdźcie do albo poprzedniego, jak nie widzieliście, albo do jakiegoś czy kogoś innego. No to ze mną był, był Xtifot.
No, ja byłem.
No to się może pożegnaj.
No, żegnam właśnie.
Ze mną był Kawałek.
Siema.
I byłem ja. Pa.